Cześć wszystkim!
Hejo!
Słuchajcie, dzisiaj wracamy po dłuższej przerwie do gry Yoshi's Crafted World. E, będziemy kontynuować w tym miejscu, w którym ostatnio skończyliśmy.
Ale teraz jest boss.
Tak to wygląda chyba, co nie?
No.
Big Paper Pig, jest trzy znaki zapytania, no to nie wiem.
I... Mm.
Uruchamiamy to, czy...
Tak. Wow! Eee,
Zaraz, okej. Tu nie ma za dużo informacji.
tu mini Bowser. O! Kryształ nieskończoności.
No tak, bo tam na początku gry jakoś te kryształy zaginęły i teraz jesteśmy w, jak gdyby w takim zamku, powiedzmy. Eee, czyli na ostatniej planszy z pierwszym kryształem, który trzeba zebrać.
Co?
Ona zawsze miała taką moc, że potrafiła powiększać jakieś przedmioty, albo nie wiem, czy pamiętasz w tym Yoshi na Game Boyu, co miałem. Że zawsze jakiegoś małego potworka powiększała do takiego gigantycznych rozmiarów.
Aha, to nie pamiętam. Co to jest?
Tin Can Condor. A, okej, czyli to też powiększyła. Zaraz, zaraz, jak myśmy to grali? Tu jest język. Zaraz. Okej. Tego chyba trzeba unikać, a ja spróbuję to popchnąć?
Trzeba do niego.
Nie, nie ma szans. Do czego ci może się przydać?
Magnes, bo to ona jest z magnesu.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Nie, to jest puszka przecież.
Tak, to może teraz rzuć w niego albo coś? Na głowę i uderzyć? Czy na brzuch? Spróbuj uderzyć. Na głowę, dobra.
Szybko H P! Kaczka.
Czy ja wejdę na ciebie?
Strzelaj! Ju!
W którym się strzela? A tu. A to chyba nic nie daje. Nie, raczej nie.
E, w, w głowę.
Czy celuję? No. Dostał, ale nic mu to nie robi.
Nie, nic.
Ja jeszcze parę razy. Dobra, odskoczę. Ja łapię tego. O, mam.
Nie, uciekaj.
Ej, to są samoloty takie.
Papierowe.
No.
Strzelaj.
Czekaj, czekaj. No, rzucaj. Jest. Dostał.
A teraz ja na tobie.
No, no, no.
Um, czy...
Poczekaj, pewnie trzy życia będą.
Piu!
On tu uderzy? Czy ja mogę przejść? A, okej. Ten pierwszy boss nie jest jakiś...
Nie!
Ups.
Aj, sorry. Co ja?
Czekaj, czekaj. Którym to mogę wyjść? Dobra.
Nie.
O, to jak się odbija.
Oui?
O! Na prawo, na prawo. Dobra, mam. A nie, to ty mnie połknąłeś, czekaj. Jest.
Ja tylko kot.
Dobra. Nie!
Aj! Dobrze.
Czyżby to był koniec? Na to wygląda. Ale czy my dostaniemy kryształ za to, czy...
Chyba tak. Jaki flip! Ja bym zmienił skina. Pamiętasz, jak to było? Bo zapomniałem.
No, no właśnie, nie wiem, poczekaj. Nie wiem, czy nie trzeba wejść do sklepu. Albo coś takiego.
Nie, kwiatomistrz.
A ile on potrzebuje?
To dziadek. Chyba dwadzieścia.
A... No dobra. Czekaj, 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 czekaj. To w którą stronę my pójdziemy?
Może na dół.
Gdzieś widziałem piramidę. Tak mi się zdaje.
To na górze.
Na górze była?
Mhm.
Eee, welcome to origami. Ok, to jakieś ogrody są. Spring. To tak czy siak musimy to przejść, żeby dalej móc cokolwiek.
Tak.
No to zagrajmy i tyle.
Albo strzałką w górę też było.
Tutaj myślisz? Że tutaj można zmienić skina, czy nie?
Nie, to już nie, w grze to nie. Wow! <laughs>
Czy, czy tu jesteśmy bezpieczni, czy... A to jest tylko kwiatek.
Niebezpieczeństwo.
No. Dobra. Tam z tyłu...
Jajka.
Czy może mi się uda strzelić? A ja trochę było. O, właśnie. No dobra. Ty, tu pod spodem. Co to jest? To gościu był.
Bum! Dawaj, strzelaj.
No, to...
Pił.
Dobra.
H P! Wow!
Tu jest gościu. Tam chyba... A, czekaj, czekaj, tam jest prezent. Da, daleko.
A no, widzę.
Czekaj, może mi się uda stąd? No, w porządku. Bo nic więcej już tam raczej nie ma. Tutaj nie wiem, czy coś... Nie.
A, tu trzeba biegać. Wow. Oj, sorry. To, to, to może ty strzel tam na dół.
Czekaj. Nie, ja pójdę po to.
Aha, okej, to ja stąd. I tu gościa jeszcze. I gościa. A, nie ten guzik. No, w porządku.
Wchodzimy. Nie!
Jak ja to pobiegłem? Nie mam jajka już.
Bum. To weź na mnie.
Nie, to, to, to spokojnie. Aha, to się chowa. Czekaj, masz pomysł, jak zdobędziemy to tamto na dole? A. <laughs> Można i tak. Czekaj, a.
E.
Dobra. A, to safe.
Nawet nie zapomniałem.
Jak wygląda, nie?
Jupi.
W którym ja ci mogę wypluć? W którym się wypluwa?
Ehm, B.
Dobra, dobra, dobra.
Ej, na dół.
Do butelki? A, dwie ostatnie były te czerwone.
Aha, tu. Wow.
Tu chyba w nic nie strzelimy za bardzo.
A tu te.
A jak ja mogę go za- załatwić?
Zobacz.
To jakieś krety? Co to jest?
No.
Ups.
O.
Nie, nie, nie. Masz tu jak dolecieć?
Pomocy.
Podwójnym skokiem... A nie, chyba trzeba się odbić od grzbietu tamtego jednego.
Nie, uciekam. <laughs>
Albo stąd, no. Dawaj.
O, o, nie.
Tam daleko coś jest, że można strzelić. A tam o. Patrz, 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 jak się chowa. Ty, tylko brakuje mi pocisków. Wejdę na ciebie na sekundę. Jest. No ja niestety nie mam nic. Jeszcze mogę, żebyś ty zaoszczędził jajek, wiesz? To tak o zrobię. O!
U.
No. No.
E.
A to w domek. Czekaj, czekaj, czekaj. W chatę jeszcze. Kilka razy trzeba, czy co? Nie wiem.
Tu. Nie ma. Wow.
Aj, aj, sorry.
Spoko.
<laughs> Saigon jest jak we dwójkę można... Czekaj, bo zaraz ci zniszczy tego kota.
Ej, weź. Weź na mnie.
Dobra, wezmę to. To ty masz. A nie, chyba. Tu na górę.
Ej, jaki kombo można?
Dawaj, to, to może ty strzelaj teraz, co? Albo, albo ja, no bez znaczenia.
Bo to będzie na czas. To jestem dobry.
Aha, no to... Ale dobry w czym? Ty chcesz strzelać, czy ja?
No.
No to czekaj, to wejdź na mnie.
I weź na kwiatek.
Dawaj z tej strony.
Szybko. Ale to tylko... Ostatnio jak graliśmy, to wydawało mi się, że były trudniejsze zadania. Że więcej tych y, punktów było.
Bum. Chyba tak.
Dobra, tu się otworzyło, to ja biegnę od razu. Czy? Jest. Y, ja na tego wskoczę, nie, nie, nie.
Czekaj, zdejmę go.
To nie zabiję go. Okej. A, tu gościu. Dobra, save.
Znowu.
Czy tam gdzieś możesz trafić? O, o, o.
Czekaj, mogę.
Z czerwonymi? Co ty możesz? Dobra.
Czekaj.
A, jeszcze gościu jest. Bo ja już zwróciłem uwagę, tu z prawej strony jest.
Ej, czekaj. Um, a okej, bo myślałam, że jeszcze wiem.
Nie można. Dawaj to.
Okej.
Um, tu chyba najpierw. Czas? Dawaj. Yy, no, celuj, celuj. O, to będzie trudne.
Tak. O!
O, kilka razy.
Dwa razy. Lol. Udało się.
A, o, no właśnie widzę.
Ominęliśmy jedno.
Oj, kurczę.
Musimy stąd wyjść.
A, na górę, nie? O, ile czerwonych. Czekaj, bo tu jeszcze jeden. To czekaj, poczekam aż nas podniesie i przeskoczy tam na prawo. Dawaj, w tego celuj. Sorry, sorry, teraz. Ej, czemu? Czekaj, przebiegnijmy, bo może będą czerwone. Nie, nie ma nic. Ja nie wiem, czy ja tu wejdę? No. A, byłem, ale...
Nie.
Nie, tu już nic dobrego nas nie czeka. Tu są potworki na dole.
Ja wszystko strzelam.
Dobrze, dobrze. Tutaj jak się rozpędzę... Czekaj. Te, temu na głowę. Może czerwony?
Bum.
Nie. Tutaj do butelki trzeba będzie jakoś wejść. Tylko nie wiem... Czekaj, czekaj. E, tutaj się upewnię, dobra? Czy... A, widzisz, tutaj było. No w porządku. Czyli tu, tu. Stój. O! Ja mam. O, dwa czerwone. A tu jest gościu, na niego może na głowę. Tu na tego też. Czekaj, tu kwiatek powinien wyrosnąć, czy...
Nie.
To nie jest miejsce, gdzie kwiatek wyrasta?
Powinien, ale dobra.
No to czekaj, to najwyżej ja, ja się rozpędzę, a ty wyskocz w razie... A nie, temu na głowę, nie, nie.
Czekaj. No. Dobra. Dla, dla pewności w tego, co tam na lewo jest, dawaj.
Ninja krzakol. Mm?
Okej.
Czekaj, tam coś dalej. Nie! Może być coś dalej, czekaj.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma. Nie, też myślałem, w ogóle myślałem, że tam jest ten.
Kwiatek. Bum!
Yy, domek czy prezent?
Jupi!
Zaraz, jak to jest?
La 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 la.
sto pięćdziesiąt kosztuje jeden ten?
No.
No to dawaj, to, to, to możemy w pięć.
Akurat.
Tu, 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 tu.
Mm-mm.
Jest jedno złote.
Złoto. Jupi! Okej. A jak? Kucnij!
Cichaczem. Tu coś? Nie ma. Um, defeat lots of Monty Moles. Ty, będziemy musieli...
No to czekaj, to ja na ciebie wejdę. Czekaj, zejdź.
Ale nie, nie, nie wiadomo. Stój, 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 dawaj. Ja w ogóle nie wiem, jak to będzie wyglądać. M- musimy ich pozabijać strasznie dużo. Yy, w ogóle ta plansza, plansza sama się porusza i oni mogą być w tle.
No.
Tam, wiesz, z tyłu albo, albo z przodu jakoś. A jak ja tu wejdę? Na dół? Aha. Hejka. No! No! Stoję nieruchomo, stoję nieruchomo.
No zabij tego!
Dobra. Ty, prawie tutaj zginąłem. Dobra, to jednego ominęliśmy. Ja tu wszy- No, no, no. Ty, nie mam jak zejść. Ajajaj. To cześć, schodzę tu. A co to, co to było jeden?
Ej, sorry.
To zaliczyło nam jednego gościa? Tam na górę. Dobra.
Tak.
Otwiera.
Zabij.
Jest.
Widzę. Stój.
Nieruchomo stoję, dawaj.
Podskocz.
A co on otwiera? A nie, dobra. A nie bardzo wiem.
Na dół.
Szybko zejdę, szybko zejdę na dół, dawaj. Wow! Czemu tak szybko to spadło? Czekaj, czekaj, czekaj. Tamto jakoś... Yy, szybko wracaj.
Dobra, osobno będzie lepiej.
Yy, może być lepiej, no. Ja przebiegnę tu. Zaliczyło? Zaliczyło.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jest. Za dwadzieścia pięć była jakaś nagroda chyba, ale...
Nie, za dwadzieścia pięć chyba nie.
Ja tu spadnę. Więcej? Nie, już tam nie zdążę.
Chodź.
A jak zdobędziemy tamtego gościa, co ma dziesięć punktów? Co to? Tu jest ich pełno. Nie wiem, ile tam się udało zaliczyć. Lecisz!
Czekaj, wypuść. O nie, zabiłeś go.
<laughs> Czekaj, bo nie mam jajka. Szybko wskakuję na ciebie. Nie! Nie!
Traf w nich.
No nie! No! Jest?
Tego dużego.
Dobra. Dużego dwa razy, czy ile? Szybko. Dwa razy zaliczyło pięciu aż. To się opłacało.
O nie!
Skakuj!
Nie!
<laughs> Dobra, czekaj. Dobra, tego możemy zjeść. Na dole.
Szel!
Chodź tu. czterdzieści, pięćdziesiąt. Tego zjem ze środka. W yy, tle daleko. Trzech. dziesięć punktów jeszcze. No. Strzelam, strzelam. Zjadaj tego przed nami może. O kurczę.
Dobra.
Nie, nie. No, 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 nie to. Dobra, jest. Ty dawaj, bo chyba jest największa nagroda siedemdziesiąt pięć. Yy, yy, są te jajka, szybko.
Ej, ja na ciebie!
Ka- każdy osobno, każdy osobno.
No co ty?
Bierz i strzelaj. O nie, wczoraj. Ja biorę tych y, tutaj na dole. O, jeszcze jeden. Schował się. Czy trafiliśmy go?
No. Nie, ej, wypuść mnie!
Sorry. O, o. Nie, nie, nie. Bierz go. Aj, zabrakło. Koniec?
Mhm.
siedemdziesiąt jeden, chyba siedemdziesiąt pięć najwięcej, chyba.
No.
A może i nie.
Tak.
Ale powiem ci, to była jedna z fajniejszych plansz. Bo wiesz, tak, bo tak było napięcie cały czas i plansza sama się poruszała.
Podobało ci się?
A, okej, siedemdziesiąt pięć było. A, no tak, oprócz tego jeszcze były, no, były normalnie na planszy do zdobycia. O...
Nawet nie sto. O, ja miałem.
Okej. Ty miałeś, no.
O, słabiutko.
No nie najlepiej poszło, ale, ale plansza była fajna, no.
A jednak jakoś poszło.
Yoshi! Ran tu. Moje! Nie! Tak!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Bum.
Dobra, dawaj.
Odsuń się.
No, jestem. No, no, no to odsuń się, ty w tym czasie powinieneś przebiec. Ja zdobywam, a ty, ty się nie cofaj, bo mnie tylko zabija.
Dobra. Ale zbierz.
Dobra. Tu nie masz wyjścia, tu i tak musisz zejść. Mogłeś da... No, czy tu to bez znaczenia, bo teraz nie wiem, jak ja mam zejść stamtąd. To, to samo zniknie, czy...
Tak.
Dobra.
Chodź, typie.
Gościu tu przebiegnie i teraz my lecimy dalej.
Szybko.
No dobra. To nic nie ten. To możemy zrobić.
Dawaj.
A, ja nie mam jajka. Aj, aj, aj.
Na mnie.
To strzelaj ty, strzelaj ty.
No on mnie zbie.
No, jeszcze raz.
Nie da się drugi raz. No nie, ten typ mnie zabił.
Eee.
Jak go nienawidzę. Nie!
Teraz mnie? No nic, to widzisz, to, to jest trudne z tym gościem.
Dobra, wal w niego.
To nic nie daje.
Nie. Daję.
Nie, nic.
Zatrzymuję się.
No ale przecież nie przejdziemy w ten sposób. Wejdź sobie na górę, tutaj jest bezpiecznie. O shit.
No nie!
Dobra, to zdobywaj z tamtej, ja zdobywam na dole.
No nie mogę wyjść!
Utknąłem. Ja też nie mogę wyjść.
Nie!
<laughs> Ja cię kręcę.
Może odsuńmy się od siebie.
No wiem właśnie, ale to ciężko. Czy on tu to rozwali? A, to my to możemy tak o. Ups. Uważaj, uważaj, mamy malutko życia dość. We dwójkę. A może tam dostrzelę, ale... O, o, o. Dobra, chodź. O kurczę, ale mnie zrzuciło. Trzeba przeskoczyć nad nim i tutaj wejść od spodu. Tu on sam przejdzie i uderzy, dobra. Teraz my mamy możliwość założenia tego i to go może zabić.
Ej, no to ja zginę.
To go może zabić. Po co masz ginąć?
No, żebym miał pełne H P.
No dobra.
O. Ej, zabij go.
Schowaj się. Skocz gdzieś.
O!
To nie działa, to tylko ciebie zraniłem.
Eee.
No nie jest, trzeba ich ominąć. Tu był sejwik. Dwóch naraz, okej. Jesteś tu gdzieś w okolicy? Tamten może trzymać czerwony, wiesz? To wpuść mnie. Tak jest.
Nie!
Uwaga.
Nie, nie!
Ten z bombą co?
Nie! Nie zabijaj mnie!
Nadziałeś się? Dobra. To ja pierwszy, uwaga.
Nie, nie zabijaj go!
Nie, spokojnie.
Nie zabijaj go.
On gdzieś tam leci na ciebie w ogóle. Raz, dwa, trzy.
Tu.
Aha, raz, dwa, trzy.
<laughs> Czekaj, jeszcze ja.
Czekam, czekam.
Nie, nie. Ej, czekaj!
Na lewo.
Wejdź na mnie.
Nie da się.
Wejdź! Nie, bo... Podskocz.
Nie da się.
Co? Ej, moje! Ej.
No bierz, bierz, bierz.
A!
Weź na spokojnie i leć pierwszy.
Dobra. Nie! Ehm.
A co masz w buzi? A bombę całą. No ja się schowam.
Przejdź. Ty przejdź.
Nie mam jak, gdzie mam polecieć? Dobra. Ja!
Trochę tu.
Ja, ja wracam, bo... Aha. Dobra.
O!
Przeskocz na... Dobra, no to leć pierwszy.
Nie wiem jak. E.
Musisz do mnie wciskać. Schowaj się albo za mną, albo leć przede mną. Gdzie wolisz?
Ja przed tobą.
Dobra. No to dawaj, ty już leć do przodu. Ja tutaj pozbieram te z tyłu.
Wow! Nie! Ech. Musiałem się dobić.
Trz, jakie uderzenia. Gazu!
Ej, chodź tu do mnie.
Ale to ci tylko krzywda nam zrobi.
Wow!
Wow, jak się...
Zgniotłeś mnie. Nie!
Koniec. Ale co jest nie tak?
<laughs> Nie, nic. Dla zabawy. Tu, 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 tu. Jak to śmiesznie wygląda. <laughs> No, nawet ładni są. Yoshi!
To czekaj.
Yoshi, tap, tap, tap.
Dobra, ja wskakuję na ciebie. Ty... Okej.
Nie! Zejdź, zejdź.
Dobrze, działa.
Mm, mm, mm.
Run to be.
To też będzie boss?
Co jest? Co jest grane? Help me!
Dobra. To ty uciekaj, a ja będę... Nie wiem, co ja tu mogę robić za bardzo. Chy- chyba strzelać.
Kiełbuj. Strzel tu, na dole.
O kurczę, nie wiem, czy tak szybko to zrobię. No.
Eh, eh. Może rozdzielmy się.
Nie, to jest dla jednego gracza, to ja go po prostu tam będę bombardować.
Ale ja chciałem właśnie to e, wziąć, ale to będzie lepiej.
Jak się rozdzielimy?
No.
No dobra.
Bo jak możemy to na dole zdobyć?
Ale co? Ja, ja w ogóle nie mam pocisków, ja jestem tu bezużyteczny.
Masz H P. Dobra, to jest... Prezent!
Jest.
Aha. Strzel w tego na górze.
Nie wiem, coś się, coś się zacięło. A, dobra, bo to było daleko po prostu.
Weź kwiatek.
Dobrze, dobrze.
Nie. Tak.
Jest.
Poduszki.
A w dinozaura można trafić i jego po prostu cofa do tyłu na chwilę. Musisz...
Zejdź.
O kurczę. A, dostałem. Trzeba przyspieszyć, bo nas zje.
Ja zginąłem.
Yy, możemy w niego yy, coś podskoczyć? Yy, możesz w niego strzelić z czegoś?
Nie, muszę uciekać. Eh.
Nie mamy szans? Ty jesteś gdzieś z przodu, dobra? Jest okej, jest okej. Ja zginąłem, dobra, ale ty jeszcze jesteś. Już podlatuję do ciebie. Dobra, dobra, daj, daj ja wskoczę na ciebie, żebyśmy mieli strzały. I ja strzelam w gościa. A to musisz wbijać. Szybko. Którym to się wbija? Dobra, nie udało się, nie uciekamy.
Uuu, szybko wejdź na mnie, strzelaj w to.
Dinozaura.
Nie!
Tak, żeby go cofnęło.
Aha.
Jeszcze raz, jeszcze raz. To? Co to robi? Co to robi? Otworzyło się?
Tak?
On chyba jakiś taki zły się zrobił. I moje strzały nic nie robią, wiesz? Także jesteś skazany, zdany tylko na siebie w sumie.
No to zejdź.
No, no dobrze, to jest okej. Tutaj niby go mogę trafić, ale to nic mi nie zadaje. Ole przyrżnął.
Jupi. Ej, zejdź. Chcę coś zrobić. <laughs>
I tu. Ej, już leciałem w dół.
Wow! Tu, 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 tu. No, no, no.
Sklezaurus Rex. Prawie nic. Okej, ale przynajmniej monety mieliśmy.
To.
Życia to ledwo. I monety trochę ponad połowę.
Nie, nie będzie złotego. Złoty jest gdzieś tam, widzisz, z boku. A czerwony też dobry.
Ale czerwone.
Tu, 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 tu. A, to jest yy, ze szkieletem.
A nie! Mam przebrania.
Może go założyć też. Yy, X-em jest kostium. Tu jak chcesz, to możesz go wynaleźć. Ale to jest... Który to było? Pa, pa, pa. Tu pod koniec. Lil. Nie wiem, czy to nie jest... To jest czacha. A nie, okej, widać. No i dobra, słuchajcie. To jest dobry moment, żeby zakończyć dzisiejszy odcinek. E, całkiem długi wyszedł, także w porządku.
No.
Dajcie znać, czy wam się podoba. Już niedługo będziemy nagrywać...
Czy nie?
E, tak, wychodzi druga część.
Super Mario Maker dwa.
E, my jesteśmy fanami pierwszej.
Mm.
E, i, I w sumie nie możemy się doczekać, także z tamtego na pewno też jakieś odcinki będą. No i co? Na dzisiaj to wszystko. Jak zawsze dziękujemy wam za oglądanie i do zobaczenia!
Narazka!